Cześć, jestem Kuba i jestem trenerem personalnym z Gliwic. Jestem w branży krótko, bo tylko i wyłącznie trzech lat, ale te lata były dla mnie bardzo intensywne i naprawdę bardzo dużo zmian takich pozytywnych się zadziało w moim życiu.
Cześć, co tam u Ciebie?
Dobrze wszystko, bardzo jest dobrze. No jest najlepiej kiedykolwiek w życiu. Zaczynaliśmy tam, nie wiem, z piętnastu, z dwunastu personali na tydzień, no a teraz mam już te trzydzieści pięć.
Problemy, z jakim przyszedłem do Kamila, to były po prostu za duże rotacje i za duże wzloty i upadki w moim grafiku. Chciałem po prostu te-, takiego poczucia większej stabilności i zdecydowanie nabrać sobie troszeczkę więcej personalek i współprac i naprawdę przydać się na coś społeczeństwu. Co mnie przekonało do współpracy z Kamilem? Na pewno to, że oferta była naprawdę atrakcyjna, a miałem już do czynienia wcześniej z agencjami i mogę śmiało powiedzieć, że Kamil jest najlepszą osobą, do której mogłem trafić, dlatego że bardzo angażuje się w współpracę. Jest czasami bardzo niewygodną osobą, ale to tylko i wyłącznie w dobrej wierze. Niewygodną dlatego, że mówi rzeczy, które są czasami ciężkie do przełknięcia, ale na tym właśnie polega prawda i współpraca, żeby były efekty, że nie zawsze mówi się to, co chcemy usłyszeć, a trzeba po prostu zrobić to, co trzeba, nie? Za to ma chyba moim zdaniem największy plus, że nigdy mi nie mówi tego, co ja chcę usłyszeć, tylko to, co powinienem usłyszeć i to, co muszę zrobić, więc Kamil się, pomimo tego, że jestem bardzo ciężką <laughs> osobą we współpracy, to w ogóle się ani razu nie poddał i za każdym razem pytał, jak mi idzie. Jego team się również angażuje w moją pracę, więc co naprawdę dla mnie jak najlepiej to czuć z każdej strony, że jestem zaopiekowany. Wydaje mi się, że największy improve, jaki zaliczyłem, to poza jakby tą strefą merytoryczną, bo nie z tym przychodzę do Kamila, to na pewno udało mi się wyjść ze strefy komfortu takiej, że przełamuję się ciągle do mówienia do kamery. Myślę, że ten element sprzedaży, to, że jesteś mądry, to jest jedno, ale to, że umiejętność sprzedania również swojej mądrości, jakby przekonania do tego klienta, do swojej wartości, to jest również moim zdaniem tak samo ważna rzecz, jak bycie dobrym trenerem, dlatego że no, to jest po prostu też taki element gry i biznesu, więc uważam, że tutaj jest dużo do nauki, ale to jest bardzo potrzebna wiedza i naprawdę warta ta każdej sekundy jakiejś tam refleksji. Jak na przykład nie dojdzie do udanej sprzedaży, a facet był naprawdę zainteresowany, no to warto z tego wyciągnąć lekcję. Współpracę z Kamilem i z jego teamem jak najbardziej polecam. Dalej u niego jestem na prowadzeniu i na pewno zostanę. To jest taki człowiek, którego zawsze chcę się mieć w życiu i to jest taki autorytet dla mnie, że ciężką pracą można naprawdę wiele zwojować i to wychodzenie ze strefy komfortu to naprawdę to jest ważny element w życiu każdego człowieka i każdy powinien tego skosztować i zobaczyć, jaką metamorfozę dosłownie z całości człowieka jest w stanie przejść. Więc naprawdę polecam i współpraca naprawdę jest obustronna i czuć to zaangażowanie. To jest super.